Jeśli to zadziała, może uda ci się przemienić. Poziom twojej magii będzie słaby, ale nie zerowy. Otwórz usta i wyciągnij język.
Ten zapach! O, on jest taki ohydny! Co to jest?
Lekarstwo z naszej planety, a nazywa się glut.
Talia, ty naprawdę chcesz mi tym wysmarować język?
Ech, spróbuj, co ci szkodzi?
Co w tym jest?
Nic specjalnego. Najpierw daje się przefermentowaną masę z pępka 100 wełnistych mamutów piżmowych.
O nie, weź dosyć, nie!
A kiedy już strawią ją w kadzi zawirusowane robaki, wtedy można...
Brzmi to niebywale apetycznie, ale wolałabym poszukać czegoś innego. To były takie świetliste kule, a każda wydawała słaby dźwięk, jakby mruczenie. To chyba były nasze głosy, z moim włącznie.
Trzeba odnaleźć te głosy.
O, totalnie wiem, co robić! Za mną!
Hmm?
Ach, patrzcie! Te wszystkie głosy są tutaj.
Miałaś rację. Te wszystkie głosy, gdy się je połączy, tworzą unikalny zapis dźwiękowy. A więc, gdy te głosy zbierze się w jednym miejscu...
Zaczną emitować drgania, które być może nie będą wielkie, ale za to będą pasować do tego zapisu.
Ale co sprawi, że je usłyszymy?
Magia? Wstążka Wolty!
Robi wrażenie, Auriano.
No i co teraz?
Czekaj, już za chwilę wstążka powinna polecieć w kierunku źródła dźwięku tak szybko, jak się da.
Chodźcie, bo ją zgubimy!
Zobaczcie!
Tam leci! Dzięki. Masz u mnie ekstra smakołyk.
Amaru, za wstążką!
Znalazłam! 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 To jest smok!
Nasze głosy, on je zebrał.
Trzeba mu je odebrać.
Jeżeli on nas usłyszy, na pewno odleci. Musimy go podejść.
Jak?
Bardzo ostrożnie. Idziemy. Krystal Skala!